Tato, odpowiadamy za to wszystko. Za każdym razem, jak chcę to skończyć, za każdym razem, jak chcę powiedzieć prawdę, wydarza się coś, co mi przeszkadza. Nie mogłem tego wyjawić. Za każdym razem się powstrzymuję, myśląc o jej reakcji. Za każdym razem, jak chcę to skończyć, myślę, że mogę ją stracić. Jak mógłbyś ją stracić? Synu, Rośni cię kocha. Dzięki Bogu jesteście bezpieczni oboje. Co by było, gdyby coś wam się stało? Nie zniosłabym tego, Sid. Już wystarczy. Zbyt długo ukrywałem prawdę. Ale teraz nieważne, co się stanie. Powiem wszystko Rośni.